Po ekranie biegają małe łapciuszki. Wszystkiego dotknąć chcą te paluszki. Pozostawiają liczne, uporczywe ślady. Sądzisz, że usunąć ich nie dasz rady? Ten, kto tak myśli, bardzo się myli. Do ich zniknięcia potrzeba tylko chwili. Mamy dla ciebie znakomity sposób, wypróbowany przez wiele osób. Przedstawiamy rewelacyjny czyścik ekranowy. Masz poplamiony monitor czy ekran dotykowy? To żaden kłopot. Czyścik biega, czyścik fika. Kilka ruchów i cały brud znika.